Witam Was w nowym odcinku. Dziś nieco mniej informacji niż wczoraj. A co między innymi? Nadchodzi nowy Nissan czterysta Z, premiera nowego B M W Serii cztery drugiego czerwca, nowy Volkswagen Nivus oraz Audi Q pięć Sportback. Zaczynamy. W sieci pojawił się trailer nowej linii modelowej Nissana. Możemy zauważyć tam Nissana Armandę, Frontiera, Arianę, Kicksa, Micrę nowej generacji, Navarę, Notę wersji elektrycznej, Pathfindera, Qashqai'a, Terę oraz nowego następcę Nissana trzysta siedemdziesiąt Z czterysta Z. Wszystkie auta wyglądają nowocześnie i mają wszystkie pojawić się pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nowy czterysta Z nawiązuje do historycznego modelu Datsuna dwieście czterdzieści Z. Nowy model ewidentnie ma te same kształty. To nieoficjalnie, ale spo-, nowe sportowe coupe pod maską będzie miało sze-, silnik V sześć o pojemności trzech litra, wspomagany dwiema turbosprężarkami. Dokładnie czterysta Z ma mieć czterysta koni oraz napęd na tylnią oś. Ten tydzień jest pełen samochodowych wycieków, a to nowe modele, a to modele po liftingu. Do sieci trafiło zdjęcie nadchodzącej drugiej generacji B M W Serii cztery i ewidentnie ma mieć pionowe nerki. Oficjalnie auto zadebiutuje już drugiego czerwca. Nowe B M W Serii cztery ma łączyć stylistykę z przeszłymi modelami marki. Można oczekiwać, że w żarcie, że na przykład seria, seria trzy przejdzie lifting z pionowym grillem. Gama jednostek nie, gama jednostek nie jest jeszcze określona, ale powinny znaleźć się zarówno benzyniaki, diesle oraz odmiany hybrydowe. Volkswagen zaprezentował nowy model, czyli S U V Coupé. Odpowiednik niemieckiego T-Crossa. Nowy model został skonstruowany na płycie podłogowej M E P. Pod względem rozmiarów auto plasuje się w okolicach T-Roca. Wnętrze Nivusa jest zaprojektowane w charakterystycznym stylu, pozbawione najnowszych rozwiązań, które znamy z Golfa osiem. Jego system multimedialny będzie wyposażony w sklep z aplikacjami dla samochodu Volkswagen Car Play. Na początku mamy dostępną jednostkę napędową. Jest to trzycylindrowy silnik benzynowy jeden kropka zero T S I o mocy stu dwudziestu ośmiu koni, połączony z sześciostopniową automatyczną skrzynią biegów.
Audi zabiera się za lifting Q pięć. Teraz na drodze przyłapano prototyp w wersji Sportback. W ofercie mamy tego typu Audi Q osiem, Audi Q trzy Sportback oraz Audi e-tron Sportback. Auto charakteryzuje się nowym grillem, nowymi światłami oraz zderzakiem. Z tyłu opadająca linia dachu, mniejsze tylnie reflektory. Zobaczymy też odmienioną konsolę przednią. Q pięć będzie konkurencją dla B M W X cztery i Mercedesa G L C Coupe. Jednostek napędowych na obecną chwilę nie znamy. Fiat w ofercie ma dwa modele na bazie pięćset, pięćset X i pięćset L. Niestety, auto oficjalnie nie będą miały następcy, lecz mogą połączyć się w jeden model, czyli miejskiego crossovera. Jeszcze w tym roku. Więcej informacji niestety nie mam i nikt nie wie o napędach, o silnikach i o tym, czy auto powstanie. Jedynie co pozostało, to czekać na więcej informacji. Dzięki za oglądanie filmu. Zapraszam do subskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych filmach i o łapkowaniu nowych, najnowszych, yy, filmów. Do zobaczenia na nowym odcinku już jutro. Na razie.